Co, konstrukcja nie, nie legnie w gruzach. Jak widzicie Państwo, owce są bardzo naprawdę żywe. Ilość komend, które są wydawane psu, to jest około pięćdziesiąt komend, które zna pies, natomiast one oczywiście muszą być ograniczone do minimum, tak aby pies jak najwięcej wykazywał samodzielności w swojej pracy. Gremi jest dość utytułowanym psem, jeżeli chodzi o pracę e, psa e, w zawodach sportowych. Niemniej jednak bardzo dobrze również radzi sobie w tak zwanej użytkowości na co dzień, czyli pracując z dużymi stadami. Jak widzicie Państwo, pies pracuje przede wszystkim wzrokiem, nie szczeka, nie płoszy zbytnie owiec, yy, nie kąsa ich, chyba że dostanie taką komendę. Głównie praca psa polega na komendach obiegaj w prawo, obiegaj w lewo, połóż się, podnieś. Tak naprawdę wszystko to jest, jest wykorzystywane w różnych odmianach. W tej chwili pokażę Państwu coś, co jest równie przydatne na co dzień. Odprowadzenie owiec na pastwisko.
Lie down. Lie down. Steady. Stand by.
Po angielsku
Lie down.
A, to
Stand by. Steady.
Oczywiście w tej pracy wykorzystujemy naturalną niechęć owiec do psa i strach przed nim, niemniej jednak to musi być wszystko w takim,
Dla ciebie?
w takiej harmonii. Owce nie mogą być zbytnio